Tenisistki stołowe najlepszej drużyny w Polsce, K T S Tarnobrzeg, gościły u członka zarządu województwa podkarpackiego Bogdana Romaniuka. Zespół z Tarnobrzega jest dwudziestotrzykrotnym drużynowym mistrzem Polski. W poprzednim sezonie zadebiutował w elitarnej Lidze Mistrzyń, zajmując miejsce w ścisłej czwórce. W sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście drużyna walczy w polskiej Ekstraklasie oraz zmaganiach Europejskiej Ligi Mistrzyń. Spotkanie z marszałkiem Romaniukiem było okazją do gratulacji i podziękowań. Samorząd Województwa Podkarpackiego od kilku lat wspiera drużynę, promując w ten sposób region.
Myślę, że to są jedne z lepiej wydanych pieniędzy, pieniędzy na promocję i na sport. Pytanie z-, zachodzi takie, skoro tyle sukcesów mistrzostw, mistrzostw Polski, prawda? Mówimy to o K T S Tarnobrzeg i drużynie pań, które zdobywają z roku na rok Mistrzostwo Polski, ale też uczestniczą w mistrzostwach czy świata, czy Europy indywidualnie, jak również w Lidze Mistrzów, gdzie ta promocja zarówno Tarnobrzega, jak i województwa podkarpackiego no siłą rzeczy jest. Więc no tutaj nie ulega wątpliwości, że jest to obopólna korzyść zarówno dla województwa, jak też i te skromne środki, które asygnujemy co roku na, na ten zespół. No, pytanie jest takie zasadnicze, czy oczekiwania na pewno są ze strony klubu, żeby wzmocnić jeszcze to dofinansowanie. Na pewno będziemy rozważać z marszałkiem Władysławem Ortylem i całym zarządem, czy ewentualnie tej kwoty nie wzmocnić, ponieważ to, co robią, co robi zespół, co robią trenerzy i co robią panie dla województwa podkarpackiego, bezwzględnie zasługuje na to, żeby no, wspierać to i być może mocniej.
Na spotkanie z członkiem zarządu przyjechały Natalia Partyka, Han Yin, Li Qian, kapitan drużyny Kinga Stefańska, Roxana Załomska oraz Renata Stripkowa. Trener zespołu i twórca wszystkich sukcesów Zbigniew Nęcek nie szczędził pochwał pod adresem swoich zawodniczek. Mówił o atmosferze, która pomaga wygrywać, o ostatnich sukcesach indywidualnych i drużynowych tenisistek oraz apetycie na kolejne zwycięstwa.
Ja mam pewien sposób myślenia o tym, że aby dobrze pracować, to po prostu trzeba w atmosferze bardzo pozytywnej pracować. A co to znaczy? To znaczy, że ta grupa musi być bardzo właściwie dobrana i przez wiele, wiele lat ja doskonaliłem y, za, y, układ zawodniczek w drużynie. W tej chwili mam drużynę no naprawdę świetną, wspaniałą, bo to są, y, to jest sześć dziewczyn, które bardzo dobrze chce ze sobą współpracować, bardzo się szanujących, bardzo sobie pomagających i do, drużyna powoduje, że również w układach indywidualnych te zawodniczki odnoszą sukcesy, ale myślę, że właśnie stworzenie tego klimatu.
Tenisistki stołowe K T S Tarnobrzeg są bardzo utytułowane. Han Yin, Niemka chińskiego pochodzenia, zdobyła z drużyną Niemiec we wrześniu złoto na Mistrzostwach Europy w Lizbonie.
Reprezentujące Polskę na tych samych zawodach Kinga Stefańska, Li Qian oraz Natalia Partyka dla Polski wywalczyły drużynowo brąz. Natalia jest po raz kolejny indywidualną mistrzynią świata niepełnosprawnych. Występuje zarówno wśród niepełnosprawnych, jak i pełnosprawnych sportowców. Jest trzykrotną mistrzynią paraolimpijską.
Trzeba mieć świadomość tego, że ciężka praca no, na pewno zaprocentuje. Jeśli my od siebie damy dużo, no to później będziemy w stanie to wszystko wyciągnąć i będziemy w stanie rywalizować o te największe sukcesy. Mam nadzieję, że, że będziemy w stanie zagrać w, w Rio na igrzyskach i, i w turnieju drużynowym. Też chciałabym się zakwalifikować do turnieju indywidualnego. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest niezwykle ciężkie, że pewnie wiele osób powie, że to jest wręcz niemożliwe do zrealizowania, ale z drugiej strony, jeśli nie miałabym takich celów i marzeń, no to też nie miałabym po co trenować, nie miałabym motywacji.
Gratulując dotychczasowych sukcesów, członek zarządu Bogdan Romaniuk obdarował zawodniczki pamiątkowymi medalami, wydanymi z okazji piętnastolecia samorządu województwa. Zapewnił, że będzie trzymał kciuki za ich kolejne drużynowe i indywidualne sukcesy.